Paulina,
Witam szanownego pana doktora.
wyglądasz zjawiskowo, zresztą jak zawsze.
Dokąd mnie dzisiaj zabierasz?
To może na razie do samochodu.
W samochodzie, doktorze. Czuję się prawie jak nastolatka.
Paulina, nie kuś. Wszędzie tutaj są kamery.
Chodź szybciutko, Stasiu. No.
Ten karton będziemy mogli pakować.
Dobra, tylko podnieś wyżej klapę.
Ja znam ten głos.
Dobra, zabieramy się do grzebania.
Coś się stało?
Nie, nie, zaczekaj na mnie w samochodzie, zaraz wrócę.
Dobrze.
Żenada?
Nawet świeżo pachnie, ale dary losu. Stasiu, zobacz, ile tu tego jest.
Mhm. Tylko ja proszę nie wchodź tam, dobrze?
Dobrze. Oho, ho, a co my tu mamy? Data ważności do dziś, ale zdobycz bierzemy.
Aha, super.
Nie stój tak, tylko pomóż mi, popatrz. Brokuł, marchewka.
To się nie dzieje naprawdę.
Mhm.
Ale my chyba już wszystko mamy, naprawdę.
Tak? Czekaj, poszukam jeszcze.
Halo?
Halo, dzień dobry. Mówi Paulina Zakrzewska. Z Beatką jest gorzej niż myślałam.
To niemożliwe, naprawdę.
Co mam zrobić, żebyś zmienił zdanie? Ten okropny Staszek musi zniknąć z jej życia. Ja wiem, że ty możesz mi pomóc. Jaka jest twoja cena? Przecież każdy ma swoją cenę.
Musisz przyznać, że ten pomysł zrewolucjonizuje nasze życie.
A nie uważasz, że ostatnio trochę dużo tych rewolucji?
Oj, Stasiu, nigdy nie jest za dużo, jeśli zmiany są na lepsze.
Tak, tylko nie musimy jeszcze chodzić po śmietnikach. Stać nas na jedzenie.
Czy ty, kochanie, nie rozumiesz, że dzięki tej akcji nareszcie czuję się wolna?
<laughs> Wolna.
Tak, bez tych kajdan materializmu czuję się wspaniale i nic nie zakłóci mojego spokoju ducha. Oj. Tak, słucham?
Cześć, Betty. Tu Patryk.
Kochanie, wszystko w porządku?